Witamy serdecznie w Co Nowego Holandia. Dzisiaj będziemy omawiać wydarzenia z drugiego tygodnia. Mogą nas Państwo znaleźć na portalu fachwork.eu w dziale wiadomości. Tutaj publikujemy bieżące artykuły. Dzisiejsze tematy: przedłużenie lockdown, dymisja rządu holenderskiego oraz debaty nad kolejnymi obostrzeniami. Przedłużenie lockdown do 9 lutego. 12 stycznia premier Holandii ogłosił, iż obecnie trwający lockdown zostanie przedłużony do 9 lutego. W praktyce oznacza to nadal zamknięte szkoły, hotele, restauracje, salony fryzjerskie, salony kosmetyczne itd. Czyli obecnie trwający lockdown zostaje przedłużony do 9 lutego ze wszelkimi konsekwencjami, które się również z tym wiążą. W drugim tygodniu 2021 roku ogłoszono również dymisję rządu holenderskiego. Powodem podania się do dymisji jest afera tak zwanych dodatków, gdzie holenderski urząd skarbowy bardzo niesprawiedliwie ocenił sytuację wielu rodzin. Chodzi o prawie 8 tysięcy rodzin pochodzenia nieholenderskiego, które zostały poszkodowane przez państwo ze względu na swoje pochodzenie, czyli mamy tutaj do czynienia z jawną dyskryminacją. Wszelakie dodatki tych rodzin zostały zatrzymane. W konsekwencji wiele z rodzin popadło w ogromne problemy finansowe, zważywszy, że w większości przypadków chodziło o dofinansowanie do żłobka czy przedszkola oraz opieki przedszkolnej i poszkolnej. Takowa nieraz sięga nawet kwoty rzędu 2000 euro na miesiąc. W przypadku dwójki, trójki dzieci mogą być to dużo większe kwoty. W związku z tym te rodziny, którym dofinansowanie zostały zabrane lub musiały w trybie natychmiastowym zwrócić dofinansowania z 5 ostatnich lat, te rodziny popadły w straszne problemy finansowe. Do tego stopnia, iż w wielu przypadkach musiało dojść do sprzedaży domu, doszło nawet do rozpadu rodziny, a nawet doszło do jednego samobójstwa. Z tego powodu Zarzuca się rządowi holenderskiemu brak odpowiedniego działania, brak podjęcia prawidłowych kroków oraz dyskryminację, więc rząd został zdymisjonowany. Jednakże w praktyce jest to tylko i wyłącznie tak naprawdę symboliczny gest, gdyż wybory będą 17 marca. Do tego czasu rząd zdymisjonowany ma prawo dalej rządzić. W drugim tygodniu również odbyły się debaty nad kolejnymi obostrzeniami. Dwie opcje są możliwe. Pierwsza, całkowity zakaz przyjmowania gości. W tej chwili, w chwili obecnej można dwie osoby przyjąć. Dzieci poniżej 13 roku życia nie wlicza się. Druga możliwość to wprowadzenie godziny policyjnej. Celem tych debat jest zmniejszenie możliwości spotkań młodzieży, która rzekomo w dość dużym stopniu wpływa na rozprzestrzenianie się wirusa. Czy takowe nowe obostrzenia zostaną wprowadzone, tego nie wiadomo, jednakże rząd intensywnie w drugim tygodniu debatował na ten temat. Na dziś to już wszystko. Kolejne tematy, które będziemy omawiać już w następnym tygodniu, to emerytura z Holandii oraz dalsze losy ulgi abolicyjnej. Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Dziękujemy za uwagę.